No coś tam się rozwaliło. Ja, ale... Bracie, ale... Bracie Marku, ja ci komunię dawałem, ja ci chrzest dawałem, a ty mówisz, że ty tej niewiasty nie jesteś? W imię Ojca! W imię Ojca! W imię Ojca! Ludzie, co to się dzieje? Znaczy, jest woda dobra, spokojnie.
Dziękujemy pana młodego i...
Ale ja śniadanie na plebanii jadłem, przepraszam.
Ja kolację też spożywałem.
Ja się mogę ewentualnie...
Nie no, tak
Ministrant, nalej do kielichów.
Dzisiaj się widzę mieszczą.
Nalej do kielichów.
Ale to nie woda święcona.
Jeszcze miejsce mam.
Święcona, święcona. Ale no, nie kochaliście się? Na nauki razem, na nauki razem przyjeżdża.
Kiedy? Kiedy?
To nie z tobą, bo ja zamknięty może.
Nie, to ja tylko raz dla ciebie zrobiłem jeszcze zielonej słowa.
Boże, ale ty kochasz inną?
Nie.
Jak to? Wesele! Wesele w Gliniance na 200 osób, a wy jedziecie do Niska? Jezu kochany.
A nas nie zaprosili.
No. Kto tu się będzie ze mną rozliczał? Bo ja muszę wziąć przecież.
Ona się musi napić.
Znowu mam pić, co ty? Pomyliłem go, ale pomyliłem się.
Będziesz negocjować.
Ja.
Pogódźcie się, pogódźcie się dzieci. Ja jako ksiądz się nie mieszam w to.
Wszelkie roszczenia.
To jest bardzo mało, ja tyle łez wylałam przez niego.
To jeszcze...
Ja jako proboszcz Ulanowski wam jestem w stanie przebaczyć już rozgrzeszenia
No.
Nie, Lizak po
udzielić.
Księdzu lizakami
liftingu.
No właśnie.
pokażemy na kamerze.
Tylko musimy, no, rozumiecie?
Kiedyś był taki
Ja...
Proboszcz Ulanowski.
piękny i młody.
Zdrowia?
Pokażemy księdzu na zdjęciach, nie?
No.
No prawie,
Niuniu, chciałeś obrączki mieć dzisiaj też?
nie obrażać mnie.
No, mówi, żeby już.
Jak ten naleje, to pojedziecie.
Słuchajcie, słuchajcie. Ale proszę państwa, panie Żuraw, ja mam za godzinę pogrzeb. Ja mam za godzinę pogrzeb, ja nie mam czasu. Ja naprawdę, ja rozumiem. Załatwię to między sobą i ja jadę.
No, bardzo dobrze.
Ja jadę, bo... O, cholera nam się... Kochany nasze przycięły
Msza się
No ksiądz przeklina, ksiądz przeklina.
przepraszam. Nie, nie, bo to ja już nie mogę takich rzeczy w życiu nie widziałem seminarium, żeby to mnie to nie uczyli tak. O, widzę, Bóg jest, tak, bogłosławi, bogłosławi. Błogosławi, no to...
O, na czterech kątach.
No myślę, ta będzie na... Przepraszam, przepraszam, ministranci, ale...
Dla żony chyba tylko.
Jezu. Ile oni biorą za ten
Ale to oni młodzi, to wiesz.
Oni nie pijący.
No, ale no, bo ja nie chciałbym Boga obrażać w ten sposób przecież, no też, <laughs> wiecie, no.
Jeszcze jedna i dla ministrantów.
Jest i pół.
Ja mam...
Ale oni są młodzi.
Ja bym tu stał do rana, ja mam pogrzeb, ja wziąłem 1500 zł i ja nie będę tu stał. Dawaj te flaszki, ja jadę, bo ja nie mam czasu.
W soboty pogrzebów nie ma!
Ja nie mam
Weekend dzisiaj, w soboty pogrzebów nie ma.
Jak nie ma? Ja robię wszystko. Ja robię wszystko.
Dzisiaj są tylko wesela.
No.
Pani kochana, ja wesela mam 4 dzisiaj.
Weekend nie ma.
Widać.
Tylko wesela są w soboty.
Ale ja oczywiście rodzinę błogosławię. Błogosławię, błogosławię. Wejdź won.
Dobra.
Jak do kobiety mówisz, bezczelny?
Błogosławię. Okłamałaś mnie, co to ma być? 1300 zł się umawialiśmy, a to co ja to mam? Ile ja to mam? Ile? Ja do Hurgady miałem jechać z Gosposią. Dobra. W takim razie szczęść Boże, szczęść Boże, weselnicy.
Szczęść Boże, no dziękujemy.